Witajcie na moim blogu. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o roślinie, a w zasadzie o krzewie, który rośnie tutaj za mną. W tym roku na wiosnę już pokazywałam uroki tego pięknego krzewu. To jest kalina koralowa. Na wiosnę kwitnie pięknymi, białymi kwiatami ujętymi w takie baldachy. A teraz jest druga odsłona tej rośliny, czyli owoce. Piękne, czerwone korale. Teraz może jeszcze ten urok nie jest taki ostateczny, jak to będzie za miesiąc bądź za dwa, kiedy liście te zielone przebarwią się na żółto i wtedy te korale czerwone naprawdę wspaniale wyglądają. Jest to bardzo duża ozdoba ogrodu w tym jesiennym czasie. A trzecia jakby odsłona to jest wtedy, kiedy liście opadną i zostają same czerwone kwiaty. W tym roku tych, yy, przepraszam, czerwone owoce. W tym roku tych owoców naprawdę będzie dużo. I co z nimi robię? No oczywiście przepiękną, przepyszną, zdrowotną konfiturę z owoców, ale owoce muszą być przemrożone. Zatem czekamy na pierwszy przymrozek, który przychodzi tutaj gdzieś z reguły już w listopadzie. Wtedy zrywamy i korygujemy to drzewko, żeby nie było zbyt duże, bo kiedyś nam tak poszło do góry, że no, nie dało się zerwać z drabiny, więc trzeba było mocno je przyciąć. Odchorowało troszeczkę, ze dwa lata nie dawało tak dużo owoców, ale w tym roku to naprawdę jest feria tych kolorów, no a potem ta smaczna i bardzo zdrowa konfiturka. Ja już o tym, jak zrobić i tą konfiturę i o jej tych y, walorach y, prozdrowotnych i walorach smakowych opowiadałam na filmie, który robiłam no, może z trzy lata temu. Polecam, posadźcie, jeżeli macie trochę miejsca, zamiast tych wszechobecnych iglaków, y, cyprysów, tui, nie mam nic przeciwko nim, ale posadźcie jakieś inne rośliny, jakieś inne krzewy, które oprócz tej przesłony, bo ona też daje taką fajną przesłonę y, przy y, ogrodzeniu, y, żeby ona wnosiła coś więcej tego koloru, tych kwiatów, tych owoców, tych liści i jeszcze dodatkowo Owoce na konfiturę. Dzisiaj tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, mojego bloga melarosa kropka p l. Do zobaczenia wkrótce.